Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Stalker 2. Ten odcinek zaczniemy sobie od zdobycia darmowej maski Aurory. Już pokazuję tutaj delikatnie na północ. Trzeba tylko uważać, bo mamy tutaj mnóstwo mutantów, psów mutantów. Dlatego ja pokazuję mój sposób. Szybko wbiegamy. I teraz na drabinkę, na górę. Aczkolwiek trzeba uważać, bo po drugiej stronie na balkonie. Czemu to tak się chwieje? Nie no. Spróbujmy powoli. Zabieramy maskę i wszystkie rzeczy, jakie tu leżą. I teraz tak, tam jest samochód ze skrzyniami, aczkolwiek nie radzę tych skrzyń rozwalać, ponieważ kryją się w nich radioaktywne odpady, po dotknięciu których od razu mamy 100% radioaktywności. Teraz ja spróbuję przeskoczyć na drugą stronę, tylko trzeba uważać, bo tutaj mamy też wyładowania, anomalie. I to będzie mnie kosztowało sporo energii też. O nie, się nie udało. No to niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Dobra, udało się uciec. Biegniemy do bazy. I w ten sposób zyskaliśmy darmową maskę. Oczywiście można też kupić za kredyty. Ale to jest najlepszy sposób, żeby zdobyć ją za darmo. Jako początkową. Okej, teraz kolejna sprawa. Mamy tutaj do zdobycia jeszcze nowy strój, nową zbroję. W Starym Młynie tutaj mamy też misję.
I tam właśnie się udamy. Zasejwuję tylko. Okej. No misja jest trudna, którą musimy wykonać, dodatkowa. Dlatego oczywiście energia się przyda, ale i spójrzmy. Nie, dobra, niech tak zostanie, nic nie będę tutaj zmieniał.
Need some help, Stalker? What the hell happened to you?
Okej, tędy chyba nie przejdę i tak. Muszę się zawrócić. To jest denerwujące, jak ta broń się chwieje. A nie mam jakichś ulepszeń do niej? Nie mogę nic zainstalować. I tak. To chyba u technika trzeba robić. Wyładowanie przed nami. Okej. Mało. Mało brakowało. No dobra, to jest już tam. Zróbmy save'a.
O, tu jest wejście. Ciekawe.
Up your ass. Hey, Valve, put a slug in 'em. Hold on, I remember now.
O nie. Padł.
Get over here, you pussy!
<laughs> No dobre. Jak kusi nas, co?
Nobody here. Put down your gas.
Widzę go przez tą dziurkę tutaj, przez tą szparę. Dobra, jest tam. Poszedł. To jest... Dało się schować, ale jazda. Amunicji mi brakuje. Ale fajnie tu się robi te podchody. Mogę save'a? Mogę. Jak za starych czasów. O, ktoś się czai.
Didn't want to get it dirty anyways.
Nie widzę go. Tam jest.
Ładnie. Hedzik poszedł. Zapisane, czyli co? Czyli cisza? Teraz przydałoby się trochę amunicji zdobyć. Gdzie jest jego broń? A on pestkowca tylko miał. Jak rozładuj LT. No i pięknie. Dobra, pójdźmy teraz do tych. Nie, rozładuj. No i proszę. No to, czego właśnie na początku nie wiedziałem i się męczyłem, że cały czas mi brakowało tej amunicji, no ale musiałem się nauczyć, zapomniałem o tym. Teraz już się gra o wiele przyjemniej. Aczkolwiek cały czas brakuje mi amunicji. O, zaraz, zaraz, zaraz. Nie, nic. Zjedz coś. Konserwkę sobie trzaśnij. Ale wygląda ohydnie. <laughs> Muszę to przyznać. No i jesteś. Poczekaj, poczekaj, ja tylko najpierw przejrzę tutaj teren. Nic. O, zaraz, zaraz. Apteczka to jedno, konserwy. Jakiś energetyk, okej. O kurde, ile rzeczy. Nie, no teraz to się obłowimy. Dodatki do broni. Otrzymano dodatek do broni, który jest kompatybilny z twoją bronią. O, możesz zamontować go w swoim ekwipunku. Lub menu dodatków.
Tylko jak to się robi? Może do menu dodatków przejdźmy. Czyli tutaj. Nie, to do której ja znalazłem? Do Vipera? Ha, no nie wiem, dobra, mniejsza. No to ja sobie to mogę zrobić poza nagraniem. Zaraz tylko sprawdźmy, czy wszystko wziąłem. Wszystko. No, sporo było tu przedmiotów. Więc misja na pewno warta zachodu. Co za skrzynie. Nożoodporne.
Well, who sent you? Richter or that asshole Zorik?
Jorik asked me to get you out of here.
He asked you to wipe his ass, that's what he did.
<laughs>
You think those goons were brought down here by the emission? Jorik lost a wad of cash playing cards and garbage and figured he could hide out here. Well, the fucker wasn't completely wrong. They didn't get him. They got me. What you looking at? Expecting a reward? Check the pugs. I'm just glad they left me my suit. Wait a sec.
No i w skrzyni było sporo rzeczy.
They didn't take the detector. Those scumbags think they're too good to dive into anomalies looking for artifacts. Easier to shake down a loner on his way out. Assholes.
Detektor?
That'll do. Hand it over.
Here you go. There's an anomaly in the cave.
O, proszę.
Appeared right after the emission. Maybe the detector will help you sniff something out. Thanks for the help, Stalker. But don't count on anyone standing up for you if you run into trouble. You'll be better off that way.
All right, you stupid asshole! Get over here!
Okej.
Gloomy, you have no idea how glad I am.
Why don't you come a little closer? Let me get a better idea.
I've got something I need to take care of, so why don't you take a breather and cool off?
Tutaj w starym młynie jest jeszcze też nowa zbroja.
I'll be right back.
Warto by było tam zajrzeć, ale tutaj mamy też misję.
Dumbass.
Artefakt dla cymbała. Ale zaraz, ja nie odebrałem tego zamówienia? O! Aby użyć aktualnego dodatku do broni bez otwierania, włącz dodatki. Ale to nie do tej broni. Może do innej. O, do tej. No. Z tłumikiem, fajnie. Jesteśmy bardzo blisko. Tu jest jeszcze jakaś skrytka. Przy okazji. A, to ona jest tu. Dobra. Zasejwujmy. Okej. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tuż obok. O! No i to zamówienie chodziło. Ja wcześniej tylko wykosiłem wszystkich. <laughs> No to co? Wracamy do czarownika.
Ale gra jest świetna. No, na początku myślałem, że miałem trochę mieszane uczucia. Wiedziałem, że Stalker jest dobry, że się gra rozkręci, ale już teraz wiem, że no naprawdę. I po tych jeszcze właśnie ustawieniach lepszych, graficznych, to teraz jest już w ogóle dużo lepiej. Czyli trochę z kontrastem, trochę z różnymi rzeczami. 320... Oj, zaraz. O, już się wystraszyłem, że to... Okej, noc nastała, muszę jak najszybciej. Kurde, tylko jak? Ja muszę jakoś na drogę wrócić. Na te podwyższenie, kurde, nie wiem jak. O, tu jest jaskinia. Ta, o której on wspominał. No to co, zapis i lecimy. O nie. Nie chcę się dowiedzieć, co tam wyłazi. Coś tam dziwnego zaczęło się dziać. Aha. Już jesteśmy prawie w domu. Trzeba tylko uważać, bo tu anomalię mamy. Bardzo wkręcająca i klimatyczna gra.
Strong. Spicy as hell.
Need a drink?
No tam picie. Paczkę mamy dla ciebie.
Here's your package.
Now that's what I call service. Thank you. I mean it.
Polecam się. No dobra, zobaczmy, czy on jeszcze coś ma może.
Need a drink?
Ma kolejną misję.
Got any work for me?
Believe it or not, rookies have already snatched all the jobs I had. But don't you worry, I'll have something for you soon enough.
A, już nic nie ma.
Our work is never done here.
Na razie nie ma, okej. No dobra, w takim razie myślę, że to jest dobry moment, żeby ukończyć sobie ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.